Kochane dzieci, ostatni tydzień był poświęcony waszemu świętu, Dniu Dziecka, a w tym tygodniu zajmiemy się tematem zwierzęta duże i małe. W związku z tym mam dla was zagadki i chciałabym, żebyście je dokończyli. Groźny jak, uparty jak, łagodny jak, w wodzie czuje się jak, powolny jak, łazi po płotach jak, głodny jak, mądry jak, przebiegły jak, pracowity jak, dumny jak. Do końca ostatniego tygodnia miałyście przygotować, mieliście wszyscy przygotować albumy liter. Mam nadzieję, że każdy z Was je przygotował i będziecie mogli już w tym tygodniu z nimi pracować. A macie pracować, tak jak już wcześniej mówiłam, wodząc paluszkiem po wcześniej właśnie wykonanych literkach. Chciałabym, żebyście utrwalali sobie ich kształt. A w tym tygodniu zajmiemy się właśnie zwierzątkami, dlatego mam dla Was pewną zabawę. Chciałabym, żebyście ze mną spróbowali ją później wykonać. Najpierw ja Wam pokażę, a potem spróbujcie sami. Uwaga! Ta zabawa się nazywa Tam w Afryce. Tam w Afryce rzeka Nil. W niej krokodyl mały żył. Z tatą krokodylem. Pływał sobie Nil i śpiewał tak. Teraz wy możecie spróbować od nowa. Mam nadzieję, że zapamiętaliście. Jeżeli nie, to przewińcie film i spróbujcie wraz ze mną pokazywać i mówić wierszyk Tam w Afryce. Teraz mam dla Was kilka tekstów związanych ze zwierzętami. W pierwszym tekście mamy właśnie wiersz pod tytułem Zoo. By kolibry przez wronę nie zostały zjedzone, By przypadkiem też wrony nie zjadł lis wygłodzony. Żeby lisa zaś przy tym nie zjadł wilk z apetytem. By pantera w chwil kilka nie zdążyła zjeść wilka. I pantery by tygrys na śniadanie nie przegryzł. By tygrysa, zgadliście, nie zjadł lew oczywiście. O to dbać musi stale, pilnie patrząc wokoło, stary Michał Kawalec, co dozorcą jest w zoo. Musi dbać i o siebie, żeby sam przypadkiem lwią się nie stał kolacją lub tygrysim obiadkiem. Kochane dzieci, byliście kiedyś w zoo? Jak wyjaśnicie swoimi słowami, czym jest zoo? Dlaczego niektóre zwierzęta mieszkają w zoo? Jak należy się tam zachowywać? Czy wolno karmić zwierzęta w zoo? Poniedziałkowe opowieści. Poniedziałek w przedszkolu to wyjątkowy dzień dla grupy pszczółek. Zawsze po śniadaniu, jeszcze przed rozpoczęciem zajęć, gdy wszyscy już siedzą na dywanie, pani Ewelina zadaje to samo pytanie, które wywołuje falę poniedziałkowych opowieści. Co robiliście w miniony weekend? Wszyscy są chętni do opowiadania historii. O gościach, którzy pojawili się w ich domu, o zabawach z mamą i tatą, o pieczeniu ciastek z babcią, o oglądaniu bajek, o spacerach i przejażdżkach na rowerze, o pływaniu na basenie i o weekendowych wycieczkach. Te historie o wycieczkach Kasia lubi najbardziej i zawsze czeka, aż któreś z dzieci zacznie opowiadać. Proszę pani, a ja byłem w niedzielę. Tak, te opowieści są dla niej zdecydowanie najciekawsze. Przedszkolaki opowiadały już wiele historii o wycieczkach. Kiedyś Ola pojechała z mamą do Warszawy i z wypiekami na twarzy opowiadała dzieciom o planetarium, które mieści się w warszawskim Pałacu Kultury. Antek nie mniej przeżywał spotkanie ze smokiem wawelskim, a bliźnięta Jaś i Staś niedawno miały okazję uczestniczyć z rodzicami w spływie kajakowym. A to dopiero była mokra historia. Ale dziś najbardziej rozentuzjazmowana była Anielka. Proszę pani, czy ja mogę opowiedzieć o swoim weekendzie? Oczywiście, Anielko, zamieniamy się w słuch. Przez kilka dni nie było mnie w przedszkolu, bo pojechałam z mamą do mojej cioci, do Wrocławia. Kasia uśmiechnęła się do siebie. Już wiedziała, że zaczyna się historia z kategorii jej ulubionych. Historia o wycieczce.
I co tam ciekawego widziałaś? Z zaciekawieniem zapytał Olek. Byłyśmy w sobotę w prawdziwym zoo. Oglądałam tam małpy i żyrafy i takie śmieszne, leniwe leniwce. I zwiedzałyśmy z mamą Afrykę. Afryka, Afrykarium, w którym było strasznie gorąco. I były tam latające papugi i jedna nawet przeleciała mi nad głową. Anielka wyrzucała z siebie kolejne informacje z szybkością mknącej po torze wyścigówki. Tyle miała do opowiedzenia o zoo. Nagle Kasia nieco posmutniała. Poczuła coś dziwnego. Ona zawsze marzyła o wycieczce do zoo. Nie umknęło to uwadze pani Eweliny. Dzieci skończyły swoje opowieści i zabrały się do pracy. Po wysłuchaniu przygotowanego przez panią wiersza o żyrawie oraz wykonaniu zadania w książeczkach, wszyscy zabrali się w najlepsze do zabawy. Pani cały czas obserwowała Kasię, która od czasu porannej opowieści Anielki była wyraźnie nieswoja. Pani podeszła do Kasi, która okryła się w kąciku czytelniczym i właśnie przeglądała swoją ulubioną książeczkę. Kasiu, powiedz mi, co się dzieje? Czyżbyś miała zły humor? Nic takiego, jestem chyba zazdrosna. A wiem, że to niezbyt dobrze. Zazdrosna? Ale o co? Bo Anielka była w zoo, a ja zawsze o tym marzyłam. I ona nawet widziała moje ukochane małpki. O, takie jak te, powiedziała Kasia z wyrzutem i smutkiem, wskazując na obrazki w książce. Pani spojrzała na Kasię z czułością. Rozumiem już. Ale wiesz, zazdrość to całkiem normalne uczucie i wcale nie musi być złe. Pod warunkiem, że nie trwa zbyt długo i się go w sobie nie pielęgnuje. Być może twoje marzenie jeszcze się spełni. A na razie mam dla ciebie pewną propozycję. Jaką? Zainteresowała się Kasia. Wtedy pani zawołała Anielkę, a potem długo, długo szeptała coś do ucha obu dziewczynkom. Dzień mijał, a po obiedzie pani Ewelina zapowiadała dzieciom niespodziankę. Zaprosiła wszystkich do obejrzenia filmu o zoo. A Anielka i Kasia zostały prelegentkami. Pani w odpowiednich momentach zatrzymywała film, a dziewczynki opowiadały dzieciom o zwierzętach, które mieszkają w zoo. Anielka podzieliła się wszystkimi informacjami, które pamiętała z wycieczki do Wrocławia. A Kasia błyszczała znajomością wielu szczegółów z życia zwierząt, które znała z filmów przyrodniczych oglądanych codziennie w domu. Po ciekawym wystąpieniu dziewczynki zostały nagrodzone przez resztę dzieci gromkimi brawami. Po zazdrości, którą wcześniej czuła Kasia, nie było już śladu. A w dodatku pani Ewelina powiedziała, że postara się namówić panią dyrektor, by na kolejną wycieczkę przedszkolaki mogły pojechać właśnie do zoo.
Kochane dzieci, chciałabym, żebyście własnymi słowami spróbowały streścić tekst, który Wam przeczytałam, to opowiadanie. Chciałabym, żebyście je własnymi e, słowami je skrócili.